Mamy kilka dni po aktualizacji, w której Wargaming tak dosyć niespodziewanie znerfiło kilka czołgów 10 poziomu. Słuchajcie, nerfa dostały na przykład Type 71, który no powiedzmy sobie, że na to zasługiwał, bo był bardzo zwinnym czołgiem ciężkim. TVP, Batchat na przykład dostał buffa. Jeśli nie macie Batchata, to naprawdę polecam, bo i tak był dobry. Jeśli oglądaliście powtórki widzów, no to tam jeden z naszych kochanych widzów wykręcił naprawdę fantastyczny wynik tym czołgiem, a teraz będzie jeszcze lepszy. Lodówka, także jedna sekunda więcej. T57 Heavy. Nie rozumiem troszkę z tego nerfa, bo T57 Heavy nie był aż tak potężny. Wydaje mi się, że na przykład Beczka albo właśnie lodówka, czy też TVP były od niego mocniejsze. A dlaczego T57 Heavy dostał akurat nerfa? Nie wiem do końca. I tutaj jeszcze tam jakieś delikatne zmiany <clears throat> czołgom niższego tieru. To tym się za bardzo nie będziemy zajmowali. Bardziej tutaj mi chodzi o te zmiany na 10. tierze. Czy one dotknęły jakoś te magazynki? Słuchajcie. Zagramy sobie takim TVP. Chcę wam zagrać bitwę na żywo i porozmawiać troszkę właśnie o tych zmianach. Czy one wpłynęły jakoś drastycznie na playstyle i na odczucia związane z grą tym czołgiem? Zobaczymy właśnie. Przeciwnik ma bardzo dużo medów. <clears throat> Ja na pewno się nie będę pchał na medownię, skoro E50M nie jedzie na te medy, więc nie miałbym tam żadnej pomocy. Dlatego jadę sobie może nie tutaj. Myślałem, że on tu będzie kampił. Pojechałem taką bardzo <laughs> szeroką drogą. Jeśli tak macie jechać, to nie jeździć tak jak ja. On się tutaj ustawia. Spoko, no możesz tutaj stać. Bitwa niestety nie wygląda dobrze już na sam start. Od razu możemy też troszkę posłuchać odgłosy dział zmienione. Mamy TVP tam stoi. On sobie będzie teraz strzelał, no i kurczę co? Wyspotował nasze 50, które daje komendę do ataku. No a co innego ma dać? Słuchajcie, co innego ma dać?
O. Ha. 492. Bardzo ryzykowne jest wyjeżdżanie bokiem na pewno. No i patrzcie, o kurczę, oni tam puszują. Dosyć niebezpiecznie tą jaćkę. T50 będzie też miało tam przestrzał, że źle zrobili, bardzo źle zrobili. No ja ładuję. I czy ta sekunda robi jakąś różnicę na tych czołgach, powiedzcie? Według mnie, szczerze mówiąc, przy tak wielkim czasie przeładowania ta sekunda nie zrobi jakichś drastycznych różnic. A wręcz wydaje mi się, że to będzie nawet całkiem dobre dla tego czołgu, ponieważ mniej ludzi będzie nim grało, wydaje mi się. Więc gra na 10. tierach powinna się opłacić, ponieważ ludzie pomyślą sobie, a no bo taki TVP dostał nerfa, no to już przestaniemy nim grać. No a tak wcale niekoniecznie jest, że on dostał tego nerfa. On tu naprawdę miał na mnie przestrzał, więc się naprawdę uwziął na mnie od początku tej bitwy niestety. Czekamy, aż to jest to strzeli. No, on się tutaj udaje. Próbuję tutaj poudawać troszkę, że się na mnie nie patrzy, co nie? Nie patrzysz się na mnie. Nie wyświecę go w ogóle. To ciekawe. Tam jakiś met TVP jedzie. To jedzie mnie zabić, wiecie? <laughs> Troszkę śmieszne. A nie, jednak nie jechało mnie zabić. Oj, bez... Przodem, przodem. Żeby nie dostać heka. <laughs> Nie, jeszcze ładowniczy. O cholera, 33 sekundy. <laughs> To, czy wy to widzieliście? Dobra, tam jest TS100. Oni mają jeszcze Jocha. Joch, który na razie nie wiadomo gdzie jest do końca. Bardzo możliwe, że on jest w ogóle AFK. Nie było widać tego czołgu raczej od początku bitwy. Raczej nie dostanę tutaj nigdzie spota, więc jadę dosyć agresywnie. Tak żebyście się nie zastanawiali. O, Joch. O kurczę, ale nieźle bejtuję tym. Dobra, <clears throat> mamy chociaż jeden pocisk. Już mamy 3200 damage'a, więc to nie jest jakiś tam bardzo tragiczny wynik już jak na 10. tiery. Wjedziemy sobie na tą kampę. Ocencie sami, czy ta sekunda robi jakąś różnicę na czołgu tak mobilnym jak TVP. No według mnie to jest tak marginalna zmiana. Co robi sekunda przy czasie przeładowania 25 bodajże sekund? No kurczę, to jest...
Bardzo... Patrzcie, 1300 i mamy 4,5 tysiąca damage'a. Jak dobrze pójdzie, to będziemy mogli jeszcze zrobić jeden magazynek w tego TVP. O, on dostał jeszcze za 300 niestety, więc będzie raczej ciężko. Żeśmy tylko spota nie dostali. O, i patrzcie, jak szybko teraz schodzą te czołgi. Dobra, podjedziemy tam, bo oni raczej nie wyspotują tego czołgu. Ja dostałem spota, <laughs> to dziwne akurat. To bardzo dziwne. Jedyne, co WG mogłoby znerfić w TVP, żeby ten czołg był bardziej zbalansowany, to jest to czas przeładowania jednego pocisku. Bo jeśli WG nie zmienia tego, to ten czołg nadal będzie dobry, no nie ukrywajmy, jedyne co sprawia, że on jest bardzo OP, to jest to, jak szybko on potrafi wypluć ten magazynek, a tego Wargaming nie zmieniło. Tak samo nie zmieniło tego w lodówce, tak samo nie zmieniło tego w T57 Heavy, w beczce tym bardziej, więc to wcale nie sprawia, że ten czołg jest gorszy. Jest tak samo dobry, jaki był, tak samo dużo damage'a można nim robić. No, narzekałem w ogóle na E50, on zrobiło fajny damage. Więc no, że należą się mu przeprosiny. Dostaliśmy ogień, nie wiem od kogo. <clears throat> E50M. <laughs> Przeprosić go chyba wypada. Także czy te zmiany są złe? No kurczę, nie wiem. Zagramy jeszcze jedną. Ja nie uważam, że one są złe. O Jezu, bardzo słaba mapa. Jak na lodówkę. Czy na taką lodówkę, no. Pograliśmy TVP i umówmy się, że na TVP zmiany nie są złe. Pod żadnym względem te zmiany nie są złe i nie wpływają jakoś bardzo drastycznie na playstyle. Na tym czołgu czy na lodówce te zmiany będą jakoś tam tragiczne. No na lodówce, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że już będzie to troszkę bardziej zauważalne, bo o ile takim TVP możemy <clears throat> w bardzo szybkim czasie się przemieścić i zmienić naszą pozycję i uciec i tak dalej, to w takiej lodówce już będzie to troszkę cięższe. Medy pojechały, właśnie tam jest grill. Może nam się uda, wiecie, szybko przejechać tutaj bez spota nawet. No ja raczej dostaniemy spota. I te czołgi, które tutaj będą chciały przejechać. A uwierzcie mi, że coś tu będzie chciało. Tylko zrobimy... Staliśmy spota.
Gąska. I cyk. Czy ten czołg jest gorszy? 1800 damage'a. Słuchajcie. 380 po spocie. Ładujemy. Jeśli mamy się gdzie schować, to lodówka będzie tak samo dobra, jak i była wcześniej. Jeśli się nie mamy gdzie schować, lodówka będzie słaba. Niezależnie od tego, czy będzie ładowała 10, 12 czy ile tam sekund, no to jeśli się nie będziemy mieli gdzie schować, no to niestety nie zrobimy zbyt... O Boże, ale naprawdę. Ty musisz? Oj, ten gościu. Teraz jeszcze dostaniemy od tego <clears throat> typa. No i wyjechał sobie bokiem i nie przebił w tym 9. tierze. Nie robimy tak, moi drodzy, nie robimy. Tak, no i ładujemy. Nie widzę tutaj też drastycznych zmian w playstylu. To sekunda... Nie rozumiem troszkę, bo oni raczej dali te zmiany nie dlatego, że sami uważali, że te zmiany są potrzebne, tylko dlatego, że troszkę gracze na nich wymusili te zmiany tym, że grywalność tych czołgów znacząco podskoczyła. To znaczy ilość graczy, którzy zaczęli grać taką lodówką albo takim AMX-em 50B albo TVP i ogólnie wszystkimi magazynkami bardzo podskoczyła. No i to właśnie z tego powodu wydaje mi się, że oni próbują delikatnie znerfić i zniechęcić tych graczy do grania tymi czołgami. Te zmiany są, no jak widzicie. Oj, jeszcze ta bez... Nie zdążył uciec. 3800. Tam jest przestrzał, słuchajcie. Przeładujemy. A, bez sensu, widzicie. Miałem nadzieję, że może jednak nie dostanie tego pocisku. <clears throat> I że jeszcze zdążymy do niego dojechać. To będzie w ogóle jeden chyba z najdłuższych odcinków w historii. <laughs> Bo zagramy jeszcze T-57 Heavy. Lodówka. Lodówka, czy wyszło jakoś to jej bardzo na źle? Nie uważam, szczerze mówiąc nie uważam. Jeśli będziemy mieli się gdzie schować lodówką, to nie wychodzi to raczej na złe. Możemy zauważyć tylko drobną różnicę grając jakieś tam pojedynki 1 na 1. Wtedy ok, DPM się liczy, ale w takiej bitwie, kiedy tutaj nasz klip tak czy siak w te tam kilka sekund potrafi zadać 1800 albo 1300 damage'a, to aż tak bardzo to naprawdę nie robi takiej różnicy. Inaczej wydaje mi się, że sprawa tyczy się T-57 Heavy, ponieważ mamy tutaj konkurenta tego czołgu. Jest to Joch, który dostał w ostatniej aktualizacji takie dwa Cudowne materiały eksploatacyjne. I według mnie aktualnie Joch, który nie dostał nerfa, staje się lepszy od T57 Heavy. I wydaje mi się też, że dużo graczy będzie tego zdania ogólnie, ponieważ Joch nie dostał żadnych zmian, a ma ten dwustrzałowy magazynek, który nie był celny, a teraz ma to skalibrowany ten celownik, który bardzo szybko celuje. Jeśli gramy na trzystrzałowcu, mamy ten przyspieszenie przeładowania, które jest tak samo w T57 Heavy. Także nie do końca rozumiem ten buff. O ile tam w lodówce i w TVP ok, ale co do samego T57 Heavy, no już tak nie do końca. Ponieważ T57 Heavy nie był jakimś tam bardzo <clears throat> OP czołgiem, szczerze mówiąc. To ja bym nie powiedział, że to jest OP maszyna. Dobra, daliśmy 2 na 2. Uciekamy to. <laughs> Uciekamy to, uciekamy stąd. W ten sposób. Polski język, trudny język. Troszkę mi się już tak język plącze. A ja w ogóle myślałem, że włączyłem sobie przyspieszenie przeładowania, a jednak nie. Jeszcze taki drobny fuck up z mojej strony. W tym Leopardzie gra bardzo nieogarnięty gracz. Dobra, próbujemy troszkę zbejtować któregoś z nich, może akurat. Właśnie. Teraz na przykład Leopard. Ktoś coś? Może? Słuchajcie, spróbujemy tak. Ten Leopard uciekł raczej, więc przeładujemy. Albo wyjedzie gdzieś tutaj z tej strony. Tam jest Batchat. Ta fałka też będzie raczej zaraz krosowała. <clears throat> Może ten Emil też coś tutaj podziała. Wydaje mi się, że powinien. Jakby teraz przyjął właśnie. I teraz się cofnij. Ja tutaj się zajmę kolegą. Bardzo ładnie. No i w ogóle koniec bitwy. I w takim T57 Heavy naprawdę ta zmiana robi troszkę różnicę, ponieważ ten czołg nie jest też tak zwinny jak lodówka. Nie może się tak szybko przemieścić. No i ta głupia sekunda naprawdę może zrobić różnicę.
Dobra, no 2600 zrobiliśmy, więc widzicie. No może dało się tutaj więcej zrobić, grając troszkę bardziej agresywnie, ale no taka gra agresywna na 10. tierach nie zawsze popłaca. Także no, podsumowując troszkę, jedynym czołgiem, który oberwał z magazynków w aktualnej aktualizacji, wydaje mi się, że jest to T-57 Heavy. Ponieważ czołg nie powinien dostać tego nerfa, a dostał. No, jeszcze jest taki czołg troszkę <clears throat> zagadka według mnie, no to jest T50M, które teoretycznie dostało delikatnego buffa też do pancerza, bo te płyty na wieży są mniej skontowane jak były. Aczkolwiek to, jak on wygląda aktualnie, Boże, <laughs> kto to robił? Że to jest paskudne. Paskudztwo, naprawdę paskudztwo. Taki klocek, naprawdę. Dlatego wybaczcie, może nie zagram tym E50, <laughs> bo naprawdę jest paskudny z wyglądu, nie podoba mi się w żadnym stopniu. Jeśli macie swoje zdanie odmienne od mojego, napiszcie o tym w komentarzach. Ja już teraz dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. I tak, do następnego. Dzięki.